Witajcie w naszej kolejnej analizie. Dziś bierzemy na tapet temat, który, no cóż, dotyczy właściwie każdego z nas, nawet jeśli na co dzień o tym nie myślimy. Przedsiębiorczość.
Dokładnie.
Zastanowimy się, co to tak naprawdę jest, kim są ci ludzie, którzy decydują się pójść na swoje, no i dlaczego to wszystko ma takie znaczenia dla rozwoju czy to naszego miasta, regionu, czy powiedzmy całego kraju.
Tak, spróbujemy to ugryźć z różnych stron. Jak to właściwie działa, to całe zakładanie firmy, prowadzenie jej i jak to się ma do, no wiesz, ogólnej sytuacji w gospodarce.
Czy dobra koniunktura pcha ludzi do ryzyka?
No właśnie, czy może odwrotnie. Rozłożymy też na czynniki pierwsze kilka ważnych pojęć, ale obiecuję, postaramy się bez nudnego podręcznikowego tonu.
Cała maszyneria wpływa na nasze życie. No to co, zaczynamy?
Zaczynajmy.
Chcesz to dobrze zapamiętać? Testy, quizy i infografiki. Link w opisie. Ucz się mądrzej, nie dłużej.
Dobrze, to od czego by tu zacząć? Może od tego słowa klucza. Przedsiębiorczość. Brzmi tak poważnie, ale chyba to coś więcej niż tylko te garnitury i zarządy.
Oj, zdecydowanie więcej. Przedsiębiorczość to jest, wiesz, taki trochę motor napędowy gospodarki. I tej wielkiej, światowej, i tej naszej, lokalnej, tuż za rogiem.
Aha.
I w dzisiejszych czasach, jak mówimy przedsiębiorczość, to najczęściej myślimy po prostu o prowadzeniu działalności gospodarczej. To jest takie codzienne wcielenie tej idei.
Okej, prowadzenie działalności gospodarczej. No dobrze, ale co to tak naprawdę znaczy? Czy jak, nie wiem, sprzedam starą grę koledze na podwórku, to już prowadzę działalność?
No właśnie, nie do końca. Tutaj wchodzą w grę pewne kryteria. Jest definicja, która mówi, że działalność gospodarcza to jest zorganizowana działalność zarobkowa wykonywana we własnym imieniu i w sposób ciągły.
Brzmi trochę formalnie.
Trochę tak, ale chodzi o kilka prostych spraw, naprawdę. Rozbierzmy to.
No to dawaj. Zorganizowana. Czyli co, muszę mieć od razu biuro, sekretarkę i, nie wiem, flotę samochodów?
Absolutnie nie. Chodzi o to, że działanie nie jest przypadkowe. Jest jakiś plan, jakaś metoda, powtarzalność. No, weźmy kogoś, kto regularnie piecze ciasta na zamówienie.
Tak.
Ma swoje przepisy, wie, gdzie kupić składniki, jak przyjmować te zamówienia. No, jakoś to sobie poukładał. To już jest zorganizowane. To nie jest jednorazowy zryw, wiesz, że upiekę dziś ciasto.
Okej, rozumiem. Czyli jest w tym jakaś systematyczność. Dobra, dalej mamy zarobkowa. No tu chyba sprawa jest jasna. Chodzi o kasę.
Tak, dokładnie. Celem jest zarabianie pieniędzy, osiąganie zysku. Nie mówimy tu o działalności charytatywnej czy jakimś hobby, chociaż...
Chociaż hobby czasem może przerodzić się w biznes.
Właśnie. Potem mamy wykonywana we własnym imieniu.
Czyli Działam na własne konto, tak?
Na własne ryzyko. Nie jestem pracownikiem, który słucha szefa, tylko sama jestem sobie szefową.
Dokładnie tak.
Jesteś sterem, żeglarzem, okrętem. I ostatni element, bardzo ważny. W sposób ciągły.
Ciągły.
Tak. To odróżnia działalność gospodarczą od takich jednorazowych zleceń, wiesz, albo jakiejś okazjonalnej sprzedaży. Ta ciągłość pokazuje, że mamy zamiar powtarzać te działania. Jest w tym jakaś regularność i plan na przyszłość.
Czyli wracając do tych ciast, jeśli ktoś piecze je co weekend, regularnie zbiera zamówienia, zarabia na tym, no to już pachnie działalnością gospodarczą, tak.
Zdecydowanie. A taki mały sklepik osiedlowy to już jest pewniak.
Rozumiem.
I co jest też ważne, im łatwiej jest w danym miejscu takie firmy zakładać i prowadzić.
Czyli na przykład mniej papierologii, niższe podatki na start.
Tak, albo jakieś wsparcie, dostęp do informacji. No im lepsze są te warunki, tym generalnie lepiej dla rozwoju przedsiębiorczości. To się, wiesz, wzajemnie napędza.
No właśnie. To napędzanie. Mówiłeś o związku między tym, jak się ma gospodarka, a chęcią ludzi do zakładania firm. Jak to dokładnie działa? Wydaje się logiczne, że jak jest dobrze, to ludzie są odważniejsi, ale czy to aż takie proste?
Jest tu rzeczywiście taka ciekawa zależność. Trochę jak sprzężenie zwrotne. Z jednej strony wyższy poziom rozwoju gospodarczego.
Czyli co? Dobre zarobki, mało bezrobocia, nowe drogi.
Tak, generalnie dobra koniunktura w kraju czy regionie, ludzie mają pieniądze, jest niezła infrastruktura, to wszystko tworzy lepszy klimat dla przedsiębiorczości.
W jakim sensie lepszy?
No, prościej jest zacząć i prowadzić biznes. Po pierwsze, jest większy popyt. Ludzie mają kasę, więc chętniej kupują różne rzeczy, usługi.
Chodzą do restauracji, kupują nowe meble.
Dokładnie. Łatwiej też znaleźć pracowników. Banki chętniej dają kredyty, bo widzą mniejsze ryzyko. Generalnie, wiesz, łatwiej o klientów, o zasoby. Pomyśl sobie o otwarciu nowej kawiarni w mieście, gdzie ludzie dobrze zarabiają, lubią wychodzić. No, szanse na sukces są po prostu większe.
Okej, to brzmi logicznie, ale co w drugą stronę? Kiedy gospodarka w jakimś regionie, no powiedzmy, kuleje.
Wtedy niższy poziom rozwoju gospodarczego działa jak taki zimny prysznic. Mocno ogranicza przedsiębiorczość. Jeśli w okolicy jest duże bezrobocie, ludzie liczą każdy grosz, drogi są jakie są, a szybki internet to marzenie.
Okej, to kto będzie ryzykował otwieranie nowego biznesu?
No właśnie, mało kto ma odwagę i, co równie ważne, środki. A co z tymi firmami, które już tam działają?
No.
Mogą zacząć myśleć, Kurczę, może przenieść się gdzieś indziej. Tam, gdzie są lepsi klienci, lepsi pracownicy, lepsze warunki.
Co niestety jeszcze bardziej pogrąża ten słabszy region.
Dokładnie. Tworzy się takie błędne koło. Słaba gospodarka zniechęca firmy, a brak firm osłabia gospodarkę, bo nie ma nowych miejsc pracy, podatków do budżetu, innowacji. Smutne, ale prawdziwe.
Czyli widać, że wspieranie przedsiębiorczości to nie jest tylko pomoc dla samych przedsiębiorców, to jest inwestycja w rozwój całego regionu, całej społeczności.
Zdecydowanie. Nowe firmy to nowe miejsca pracy, to podatki, to często nowe pomysły, technologie. To jest naprawdę taki motor napędowy.
No dobrze, to mamy już działalność gospodarczą, ale kto za nią stoi? Kto to jest ten przedsiębiorca? Czy to zawsze musi być konkretna osoba, pan Jan Kowalski, czy może to być też, no właśnie co?
Definicja prawna jest tu dość pojemna, ale jednocześnie precyzyjna. Mówi, że przedsiębiorcą jest po pierwsze osoba fizyczna, czyli każdy z nas, ja, ty, wspomniany pan Kowalski z warsztatem.
Zwykły człowiek.
Tak, ale przedsiębiorcą jest też osoba prawna, czyli takie twory jak spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, znana jako spółka z o.o. albo spółka akcyjna, SA.
Te duże firmy, które znamy z nazwy.
Często tak. I jest jeszcze trzecia kategoria, jednostka organizacyjna nie będąca osobą prawną, której ustawa przyznaje zdolność prawną. Brzmi skomplikowanie.
Oj, tak.
Ale przykładem jest tu choćby spółka jawna. Ważne jest to, że mimo braku statusu osoby prawnej, taka spółka może działać w obrocie gospodarczym.
Okej, czyli ten prawniczy język sprowadza się do tego, że przedsiębiorcą może być i zwykły człowiek z małą firmą, i wielka korporacja, i różne formy spółek, tak?
Każdy z tych podmiotów musi wykonywać działalność gospodarczą, czyli robić to, o czym mówiliśmy na początku, w sposób zorganizowany, dla zysku, ciągle i na własny rachunek.
A, i jest jeszcze jeden ciekawy dopisek w ustawie, prawda? O wspólnikach spółki cywilnej.
Tak, to ważne uzupełnienie. Ustawa mówi, że przedsiębiorcami są też wspólnicy spółki cywilnej w zakresie tej działalności, którą wspólnie prowadzą. Sama spółka cywilna nie jest przedsiębiorcą, ale jej wspólnicy tak.
Rozumiem. Czyli mamy naprawdę szerokie spektrum od pani Krysi, która sprzedaje rękodzieło przez internet, po jakiegoś międzynarodowego giganta. Ale czy prawo traktuje ich wszystkich jednakowo? Czy wielkość firmy ma jakieś znaczenie?
Oj, ma i to bardzo duże. Prawo wprowadza konkretny podział przedsiębiorców ze względu na ich wielkość. I to nie jest tylko dla statystyki.
Ma to jakieś praktyczne konsekwencje?
Oczywiście.
Od tego, czy firma jest klasyfikowana jako mikro, mała, średnia czy duża, mogą zależeć różne rzeczy. Na przykład obowiązki księgowe, podatkowe, sprawozdawcze. A przede wszystkim możliwości skorzystania z różnych form pomocy publicznej, dotacji unijnych, specjalnych programów wsparcia, ulg. Często te programy są skierowane właśnie do mniejszych firm.
No to ciekawe. Przyjrzyjmy się tym kategoriom. Jakie są kryteria? Zacznijmy od tych najmniejszych, mikrusy.
Na samym dole tej drabinki jest mikroprzedsiębiorca. To są naprawdę najmniejsze podmioty. Żeby się tu załapać, trzeba spełnić jednocześnie dwa warunki. I co ważne, patrzy się na dane z co najmniej jednego z dwóch ostatnich lat obrotowych.
Jakie to warunki?
Po pierwsze, średnioroczne zatrudnienie mniej niż 10 pracowników, czyli od 0 do 9 osób, licząc średnio w roku.
Okej.
Po drugie, warunek finansowy. I tu jest lub albo roczny obrót netto, czyli przychody ze sprzedaży netto nie przekracza równowartości 2 milionów euro, albo suma aktywów bilansu na koniec roku nie przekroczyła równowartości 2 milionów euro. Wystarczy spełnić jeden z tych dwóch warunków finansowych plus warunek zatrudnienia.
Czyli typowy mały sklepik, warsztat, jakiś freelancer, niewielka firma, rodzinna. Kto jest szczebel wyżej?
Szczebel wyżej jest mały przedsiębiorca. Tutaj limity są już oczywiście wyższe. Zasada jest podobna. Trzeba spełnić łącznie dwa warunki, patrząc na co najmniej jeden z ostatnich dwóch lat. Zatrudnienie. Średniorocznie mniej niż 50 pracowników?
Czyli od 10 do 49.
Tak. I finanse. Roczny obrót netto nie przekraczający 10 milionów euro albo suma aktywów bilansu na koniec roku nie przekraczająca 10 milionów euro. I oczywiście taka firma nie może być jednocześnie mikroprzedsiębiorcą.
Jasne. Czyli jak firma zatrudnia powiedzmy 30 osób i ma obroty na poziomie 5 milionów euro, to jest małym przedsiębiorcą. A co jest dalej?
Dalej mamy średniego przedsiębiorcę. Tu znów widełki idą w górę. Zatrudnienie. Średniorocznie mniej niż 250 pracowników.
Sporo. Od 50 do 249.
Tak, a finanse. Roczny obrót netto nie przekraczający 50 milionów euro albo suma aktywów bilansu na koniec roku nie przekroczyła 43 miliony euro. Tutaj kwota dla aktywów jest trochę inna niż dla obrotu, warto zauważyć. I znowu, firma nie może być jednocześnie mikro ani małym przedsiębiorcą.
A to największe firmy. Te, o których najczęściej słyszymy w mediach, wielkie fabryki, banki, sieci handlowe. Gdzie one się mieszczą?
Wszystkie firmy, które są większe niż średnie, czyli przekraczają te progi zatrudnienia lub finansowe dla średniego przedsiębiorcy, klasyfikowane są po prostu jako duzi przedsiębiorcy.
Dla nich już nie ma osobnej definicji w tej klasyfikacji opartej na wielkości. Są po prostu duzi.
Ciekawe, jak precyzyjnie jest to określone. A jak to wygląda w praktyce w Polsce? Których firm jest najwięcej? Czy dominują te wielkie koncerny, o których głośno, czy może ci mali, często anonimowi gracze?
I tu dochodzimy do statystyki, która naprawdę robi wrażenie. Dane Głównego Urzędu Statystycznego są, można powiedzieć, szokujące. Przygotuj się.
No.
Aż 97% wszystkich aktywnych firm w Polsce to są mikroprzedsiębiorstwa.
Co? 97% To jest prawie wszystko.
Prawda. Też byłem zaskoczony, gdy pierwszy raz zobaczyłem te dane. To pokazuje, jak gigantyczną, absolutnie fundamentalną rolę odgrywają te najmniejsze firmy. Te jednoosobowe działalności, małe rodzinne biznesy, lokalne sklepiki, punkty usługowe, warsztaty. To one tworzą tak naprawdę tkankę polskiej gospodarki.
Niesamowite. A reszta? Ci mali, średni, duży?
Dla porównania, małe firmy to jest około 2,2% wszystkich, średnie zaledwie 0,7%, a ci wielcy giganci, duży przedsiębiorcy to jest tylko 0,2% ogółu firm.
Czyli te wielkie korporacje to tak naprawdę promil. To zupełnie zmienia perspektywę. Myślimy o wielkich markach, a tu się okazuje, że gospodarka stoi na tych mikrusach.
Dokładnie. Warto o tym pamiętać.
Dobrze. Mamy więc przedsiębiorcę mikro, małego, średniego lub dużego. A co on prowadzi? Zwykle mówimy firma albo przedsiębiorstwo. Czy to jest to samo? Czym właściwie jest przedsiębiorstwo w takim bardziej formalnym sensie?
Potocznie używamy tych słów zamiennie. Firma, przedsiębiorstwo, biznes. Ale w ekonomii i prawie słowo przedsiębiorstwo ma bardziej precyzyjną definicję. Mówi się, że jest to jednostka, która jest wyodrębniona prawnie, ekonomicznie, terytorialnie i organizacyjnie.
Znowu te mądre słowa. Wyodrębniona. Co to znaczy? Spróbujmy to przełożyć na ludzki język. Wyodrębnienie prawne.
To znaczy, że przedsiębiorstwo ma tak jakby własną osobowość w oczach prawa. Może działać we własnym imieniu, czyli może zawierać umowy, kupować, sprzedawać, wynajmować, może też pozywać kogoś do sądu, ale i samo może być pozwane. Ma swoje prawa, ale też obowiązki.
Czyli jest odrębnym graczem na rynku?
Tak. Szczególnie widać to przy spółkach kapitałowych, jak spółka z o.o. czy akcyjna. Tam spółka jest zupełnie osobnym bytem od swoich właścicieli czy zarządu. To spółka podpisuje umowę, a nie pan prezes jako osoba prywatna.
Okej, to jasne. A wyodrębnienie ekonomiczne? O co tu chodzi?
To jest kluczowe.
Po pierwsze, przedsiębiorstwo ma swój własny majątek, swoje zasoby pieniężne, maszyny, budynki, którymi dysponuje i które wykorzystuje do prowadzenia działalności.
I ten majątek jest oddzielony od prywatnego majątku właściciela, tak?
Przynajmniej w tych spółkach.
W spółkach kapitałowych tak, jest wyraźne rozdzielenie. W jednoosobowej działalności jest to bardziej płynne, ale nadal firma ma swoje aktywa. Po drugie, co równie ważne, przedsiębiorstwo samodzielnie podejmuje decyzje gospodarcze.
Czyli co produkować, komu sprzedawać, kogo zatrudnić.
Dokładnie. Po jakich cenach sprzedawać, gdzie inwestować. Celem tych decyzji jest oczywiście zarabianie, osiąganie zysku. Działa na własny rachunek ekonomiczny i ponosi ryzyko tych decyzji. Czyli na przykład jeśli firma dobrze zarobiła, to zarząd albo właściciel decyduje, kupujemy nową maszynę, czy inwestujemy w reklamę. To jest autonomiczna decyzja firmy, związana z jej strategią.
Właśnie. Dalej mamy wyodrębnienie terytorialne. To jest zazwyczaj prostsze do zrozumienia.
Ma swoją siedzibę, adres.
Tak, przedsiębiorstwo zwykle ma określoną lokalizację, siedzibę, miejsce, gdzie jest zarejestrowane i gdzie prowadzi działalność albo przynajmniej jej główną część. Nawet firmy czysto internetowe muszą mieć jakiś formalny adres.
I ostatnie wyodrębnienie organizacyjne. To chyba chodzi o strukturę wewnątrz firmy.
Zgadza się. Przedsiębiorstwo ma jakąś wewnętrzną organizację. Mogą być działy produkcji, sprzedaży, marketingu, finansów. Mogą być kierownicy, pracownicy z określonymi zadaniami, jakaś hierarchia, podział pracy. Nawet w najmniejszej, jednoosobowej firmie jest jakaś choćby najprostsza forma organizacji pracy.
Dobrze. To mamy już obraz przedsiębiorstwa, mówiliśmy o jego majątku. Tutaj często w księgowości pojawiają się dwa słowa: aktywa i pasywa. Możesz wyjaśnić tak po ludzku, co to jest?
Jasne. To są dwie strony tego samego medalu, czyli bilansu firmy. Pokazują stan majątkowy firmy z dwóch różnych perspektyw. Mówiąc najprościej.
Tak?
Aktywa to jest wszystko to, co firma posiada. Cały jej majątek, wszystkie zasoby, które kontroluje i które wykorzystuje, żeby zarabiać pieniądze.
Czyli co na przykład? Budynki, maszyny,
Tak, budynki, maszyny, samochody, komputery, towary w magazynie. Ale to też mogą być rzeczy niematerialne, jak patenty, licencje, znaki towarowe. No i oczywiście finanse, gotówka w kasie, pieniądze na koncie w banku.
a długi innych wobec firmy? Jak klienci jeszcze nie zapłacili?
Też. To są należności i one też należą do aktywów, bo to są pieniądze, które firma ma otrzymać.
Generalnie aktywa pokazują, czym firma dysponuje, jaki ma majątek.
Okej, aktywa to co mam, a pasywa?
Pasywa z kolei pokazują, skąd firma wzięła pieniądze na te wszystkie aktywa, czyli informują o źródłach finansowania tego majątku. Dzielą się na dwie główne grupy.
Jakie?
Pierwsza to kapitał własny. To są środki, które należą, powiedzmy, do właścicieli firmy. To może być kapitał wniesiony na start przy zakładaniu firmy, ale to też zyski z poprzednich lat, które nie zostały wypłacone właścicielom w formie dywidendy, tylko zostały w firmie na dalszy rozwój. To jest tak zwany zysk zatrzymany. To są własne pieniądze firmy.
A druga grupa?
Druga grupa to kapitał obcy, czyli inaczej mówiąc zobowiązania. To są wszystkie środki, które firma pożyczyła od kogoś z zewnątrz i będzie musiała kiedyś oddać.
Czyli kredyty bankowe?
Albo zobowiązania wobec pracowników, na przykład niewypłacone jeszcze pensje, czy zobowiązania wobec państwa, niezapłacone podatki. To są wszystko długi firmy.
Czyli podsumowując, aktywa to jest to, co firma ma, a pasywa skąd na to wzięła pieniądze. Albo ze swoich, kapitał własny, albo z pożyczonych, kapitał obcy. I co ważne, suma aktywów zawsze musi być równa sumie pasywów.
Dokładnie. Bilans musi się zgadzać. Jedno pokazuje stan posiadania, drugie źródła tego posiadania.
Założenie firmy, prowadzenie jej, zwłaszcza na początku, albo jak chce się zrobić coś nowego, innowacyjnego, to na pewno spore wyzwanie. Czy w Polsce są jakieś miejsca, jakieś instytucje, które mogą w tym pomóc? Gdzie młody przedsiębiorca albo ktoś z pomysłem może szukać wsparcia?
Na szczęście tak, nie jest się z tym zupełnie samemu. Istnieje cały system wsparcia, zarówno publiczny, jak i prywatny. Jeśli chodzi o instytucje publiczne państwowe, to przykładem może być Bank Gospodarstwa Krajowego, czyli BGK.
Polski Bank Rozwoju.
Tak. Jego misją jest wspieranie rozwoju społeczno-gospodarczego kraju. BGK często angażuje się w finansowanie dużych projektów, ale ma też programy skierowane bezpośrednio do przedsiębiorców, zwłaszcza tych początkujących.
Na przykład.
Na przykład program Wsparcie w starcie. To są nisko oprocentowane pożyczki dla młodych ludzi, absolwentów, studentów ostatnich lat, bezrobotnych, którzy chcą założyć swoją pierwszą firmę. Pomoc na ten pierwszy, najtrudniejszy krok.
Okej, czyli jest pomoc od państwowego banku. A czy to jedyna opcja, czy są też jakieś inne formy pomocy, może bardziej prywatne inicjatywy?
Oczywiście, że tak. Działa sporo podmiotów prywatnych i organizacji pozarządowych. Na przykład Business Center Club, BCC. To jest duża, znana organizacja, która zrzesza przedsiębiorców. Działa na rzecz tworzenia lepszego prawa dla biznesu, ale też jest miejscem wymiany doświadczeń, kontaktów, networkingu.
A dla tych, którzy dopiero zaczynają, może studenci z pomysłem?
Dla nich świetnym miejscem mogą być akademickie inkubatory przedsiębiorczości, czyli AIP.
Działają przy wielu uczelniach w Polsce i pomagają właśnie studentom, absolwentom, czasem naukowcom przekształcić ich pomysł w działający biznes.
Co oferują takie inkubatory?
Na start często oferują bardzo praktyczne rzeczy. Tanie biuro, tak zwany coworking, wsparcie mentorów, pomoc prawną, księgową. To bardzo ułatwia ten pierwszy okres, kiedy nie ma się jeszcze dużych środków.
Słyszałam też o kimś takim jak aniołowie biznesu. To brzmi trochę tajemniczo. Kim oni są?
Aniołowie biznesu to nie są anioły w sensie dosłownym oczywiście. To są zazwyczaj doświadczeni przedsiębiorcy albo po prostu zamożni ludzie, którzy są prywatnymi inwestorami.
I co oni robią?
Inwestują swoje własne pieniądze w bardzo młode firmy, tak zwane startupy, które wydają im się obiecujące, mają potencjał na szybki wzrost, ale potrzebują kapitału na start, na rozwój.
Czyli dają pieniądze w zamian za udziały w firmie?
Tak, zazwyczaj obejmują udziały. Ale co jest równie, a czasem nawet bardziej wartościowe, to fakt, że aniołowie biznesu często dzielą się swoim doświadczeniem, wiedzą, kontaktami biznesowymi. Dla młodego przedsiębiorcy taki mentor i jego wsparcie może być bezcenne.
Czyli możliwości wsparcia jest naprawdę sporo, od państwowych pożyczek, przez pomoc na uczelniach, po prywatnych inwestorów. Trzeba tylko wiedzieć, gdzie szukać.
Dokładnie. Warto się rozglądać i pytać.
No dobrze. To chyba dotarliśmy do końca naszej dzisiejszej analizy. Sporo tego było, nie powiem, ale mam nadzieję, że udało nam się trochę rozjaśnić ten świat przedsiębiorczości. Może na koniec zbierzmy to wszystko w takie najważniejsze punkty do zapamiętania. Taka mała ściągawka, może przed jakimś sprawdzianem.
Świetny pomysł. Zróbmy taką esencję tego, o czym rozmawialiśmy. Reasumując.
Przedsiębiorczość jest bardzo ważna dla rozwoju gospodarki, a na co dzień najczęściej myślimy o niej jako o prowadzeniu działalności gospodarczej.
Punkt drugi.
Działalność gospodarcza to nie byle co. Musi być zorganizowana, zarobkowa, wykonywana we własnym imieniu i w sposób ciągły. Te cztery elementy są kluczowe.
Trzeci.
Po trzecie, jest silny związek między tym, jak się ma gospodarka, a przedsiębiorczością. Dobra koniunktura napędza firmy, słaba je hamuje, ale też firmy napędzają gospodarkę. To działa w obie strony.
Czwarty. Kto jest przedsiębiorcą?
Przedsiębiorcą może być osoba fizyczna, każdy z nas, osoba prawna, np. spółka z o.o., lub inna jednostka organizacyjna ze zdolnością prawną, np. spółka jawna, a także wspólnicy spółki cywilnej. Warunek? Prowadzenie działalności gospodarczej.
Piąty. Wielkość ma znaczenie?
Tak, firmy dzielimy na mikro, małe, średnie i duże. Kryteria to liczba pracowników i wyniki finansowe, obrót lub aktywa.
I pamiętajmy ten szokujący fakt, w Polsce aż 97% firm to mikroprzedsiębiorstwa.
Szósty. Co to przedsiębiorstwo?
Przedsiębiorstwo to jednostka wyodrębniona prawnie, ekonomicznie, terytorialnie i organizacyjnie.
Siódmy. Majątek firmy.
Majątek firmy to aktywa, czyli to, co firma ma, a źródła jego finansowania to pasywa. Skąd ma na to środki? Z kapitału własnego lub obcego. I pamiętajmy, aktywa zawsze równają się pasywom.
I ostatni, ósmy punkt.
W Polsce działają różne instytucje, które wspierają biznes. Publiczne jak BGK, akademickie jak AIP, organizacje biznesowe jak BCC, czy prywatni inwestorzy, aniołowie biznesu. Jest gdzie szukać pomocy.
To jest naprawdę solidna pigułka wiedzy. Super, dziękuję za te wszystkie wyjaśnienia. A na sam koniec może zostawimy naszych słuchaczy z takim małym zadaniem domowym. A raczej popieram.
Obserwacyjnym.
Rozejrzyjcie się uważnie wokół siebie. W swojej najbliższej okolicy, w drodze do szkoły, do pracy, jakie firmy tam działają. Spróbujcie zgadnąć, które z nich to mogą być mikroprzedsiębiorstwa, które małe, a może gdzieś jest jakaś średnia firma. Jaką rolę one pełnią w waszej lokalnej społeczności?
Czy to jest ten mały sklepik, gdzie zawsze można kupić świeże bułki, warsztat samochodowy, który ratuje nas w potrzebie, a może jakaś lokalna firma produkcyjna, która daje pracę sąsiadom?
Właśnie. Zobaczenie tych wszystkich pojęć w praktyce tuż obok nas może być naprawdę ciekawe.
Zdecydowanie. To chyba najlepszy sposób, żeby to wszystko lepiej zrozumieć. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas i za tę ciekawą rozmowę.
Dzięki. Do usłyszenia.